Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj już dawno obiecana lekcja, czyli czasownik zapomnieć, forget. Kiedy używamy go w present perfect, a kiedy w simple past. Rzeczywiście to jest bardzo częsty problem dla uczniów, kiedy widzą właśnie jakiś związek w teraźniejszości i uważają, że powinien być present perfect, czyli I've forgotten. Natomiast często słyszycie, że native speakerzy mówią I forgot. Więc o co chodzi? Myślę, że po dzisiejszej lekcji będzie już to trochę łatwiejsze. Więc uwaga, present perfect musicie użyć, jeżeli o czymś zapomnieliście i to zapomnienie nadal trwa, czyli po prostu czegoś nie pamiętacie. I najprostsze przykłady to są zdania typu zapomniałem, jak on ma na imię, tak? Zapomniał i zapomnienie nadal trwa. Kurde, jak on ma na imię? Zapomniałem. I tu musi być present perfect. I've forgotten his name. Ok? Albo na przykład zapomnieliście hasła i nie możecie się gdzieś zalogować. I've forgotten the password, tak? Zapomniałem hasła. Ok, tak? Czyli zapomnieliśmy i to zapomnienie nadal trwa. A teraz kiedy musi być simple past, mimo że wydaje nam się, że jest związek w teraźniejszości, czyli niby powinien być present perfect. To są zdania typu ach, zapomniałem portfela, no i nie mam jak kupić sobie czegoś tam i kogoś proszę, pożycz mi pięć złotych. I tutaj uczniowie myślą, no, no ewidentny związek, tak, ktoś jest zły, zapomniałem portfela, pożycz mi pięć złotych, tak? Musi pożyczyć teraz, jest głodny, nie ma sobie za co, za co kupić jedzenia i tak dalej. Ale uwaga, tutaj nie może być present perfect. Nie można było powiedzieć I've forgotten my wallet, zapomniałem portfela. Ponieważ po pierwsze tego zapomnienia już nie ma, no bo ja sobie właśnie przypomniałem, że nie mam portfela, tak? A po drugie, to zapomnienie było w przeszłości. Bo kiedy on zapomniał? Jak na przykład wychodził z domu się pakował, tak? Zapomniałem portfela w domu pół godziny temu, a nie teraz. Coś zupełnie innego. Nie ma tego zapomnienia portfela, tak? Tam zapomnienie hasła, zapomnienie imienia dalej trwa. A tutaj jak, jak trwa zapomnienie portfela, tak? Właśnie sobie przypomniałem. Zapomnienie było w przeszłości, pół godziny temu w domku.
No i teraz trzecia, chyba najgorsza sytuacja, gdzie pasują oba czasy. I to są, słuchajcie, zdania typu, może sobie wezmę wykres. No dobrze, moi drodzy, mamy tu taki wykres. Przygotowałem sobie, teraz wyobraźmy sobie sytuację, że ja prowadzę jakiś wykład i właśnie omawiamy, omawiamy jakieś tam wykresy i planowałem wam pokazać i omówić właśnie ten wykres. No i przykładowo mówię o nim, ale wam go nie pokazałem. I nagle mówię, o, zapomniałem wam pokazać tego wykresu i pokazuję. I teraz słuchajcie, słuchajcie, to jest coś zupełnie innego niż ten portfel. Ten portf-, o tym portfelu zapomniałem i to tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Ja nie będę teraz mówił o tym portfelu. Natomiast to jest inna sytuacja. Moim planem, ja sobie zaplanowane, zaplanowałem, że będę w tym momencie mówił o tym wykresie. Tak? Ale nie ma, bo zapomniałem. I mówię, o, zapomniałem wam pokazać ten, ten wykres. Więc w tej sytuacji pasują oba czasy. Może być simple past, ponieważ zapomniałem i to zapomnienie się skończyło. Ale może też być present perfect, bo to jest po prostu istotne w tym momencie. Ja w tym momencie miałem wam pokazywać ten wykres. Więc w tym momencie mogę powiedzieć, o, I forgot simple past. I forgot to show you this diagram. Albo, o, I've forgotten to show you this diagram. I to wam wszystko pokażę potem na przykładach. A teraz słuchajcie, porównajmy sytuację jeszcze raz z tym wykresem, z kubkiem mojej kawy. Wyobraźmy sobie, że, że sobie zrobiłem kawę, no i biorę łyka i mówię, o, zapomniałem posłodzić. I teraz słuchajcie, to znowu jest to samo, co sytuacja z portfelem. Portfela zapomniałem, jak się pakowałem. Natomiast kawy zapomniałem posłodzić, jak ją robiłem. Także zdanie typu piję i o, zapomniałem posłodzić, musimy też wyrazić w simple past. O, I forgot to add sugar. Zapomniałem dodać cukru. W stosunku do tego wykresu to to jest właśnie zupełnie coś innego, bo wykres miał być teraz omawiany. Natomiast kawa nie miała być teraz słodzona. Słodzenie kawy miało mieć miejsce w przeszłości, ale zapomniałem. Ok, przenosimy się przed ekran.
No dobrze, moi drodzy, teraz wam to wszystko ładnie tu wypisałem, czyli jeszcze raz musimy omówić trzy sytuacje. Pierwsza sytuacja present perfect musi być, druga sytuacja simple past musi być i trzecia sytuacja pasują oba czasy. Jeden native speaker powie tak, drugi tak i tak dalej. Czyli pierwsza sytuacja, gdzie present perfect musi być, zapomniałem i wciąż nie pamiętam. To jest jakby synonim do I can't remember, wciąż nie pamiętam. Czyli na przykład oops, I've forgotten her name. Zapomniałem, jak ma na imię. Oops, I've forgotten the password and I can't log in to TikTok. Tak? Czyli zapomniałem hasła i nie mogę się zalogować na TikTok. Sytuacja druga, gdzie musi być simple past, mimo że nam się wydaje, że związek jest, czyli zapomnia zapomniałem czegoś w przeszłości, jak miałem, jak planowałem to zrobić i zapomnienia już nie ma. Tu zapomnienie nadal jest, dalej nie pamiętam, czy też imienia, czy też hasła. Czyli właśnie portfel. I forgot my wallet. Can you lend me ten pounds, please? Zapomniałem portfela, czy możesz mi pożyczyć dziesięć funtów? I forgot to tell you the meeting has been cancelled, tak? Zapomniałem ci powiedzieć, że odwołano spotkanie, tak? No i znowu teoretycznie jest związek. Teraz odwołano spotkanie, czyli nie będzie spotkania. Ale ja planowałem ci powiedzieć tak, na przykład rano ci chcia- chciałem powiedzieć, no ale zapomniałem. Czyli to było w przeszłości, ale zapomniałem. A poza tym zapomnienia już nie ma, no bo właśnie ci o tym mówię. Czy też wracam do domu z zakupów, otwieram siatki. Ups, I forgot to buy milk. Zapomniałem kupić mleka. Wtedy jak byłem w sklepie. Po pierwsze zapomnienia już nie ma, bo sobie przypomniałem, a po drugie jest ewidentnie mowa o przeszłości. W sklepie byłem pół godziny temu i zapomniałem. Czy też właśnie przykład z herbatą, potem wam to przy- pokażę na przykładzie od native speakerów. Czyli oops, I forgot to add sugar, sorry, do you still want some? Tak? Czyli na przykład zrobiłem komuś herbatkę i mówię, o, zapomniałem posłodzić, przepraszam. Do you still want some? Czy wciąż chcesz trochę cukru? A ktoś powie, nie, dzięki, wypiję gorzką. No i trzecia sytuacja, pasują oba czasy. Zapomniałem, że teraz mam coś robić. Zapomniałem, ale właśnie sobie przypomniałem, więc teoretycznie nie ma tego związku z teraźniejszością, no i dlatego właśnie jest też możliwy simple past. Ale jest też możliwy present perfect, żeby podkreślić, że to teraz mam coś robić. Tutaj nie mam teraz robić, nie mam teraz słodzić, nie mam teraz kupować. Miałem to zrobić w sklepie. Miałem to zrobić, jak robiłem kawę czy herbatę.
Czyli właśnie ktoś teraz omawia jakieś zdjęcia czy coś tam i mówi: ups, I forgot to show you these pictures. Here we go, tak? O, zapomniałem pokazać wam te zdjęcia. Here we go, proszę bardzo. Yy, na ten temat też robiliśmy lekcję, kiedy mówić here we go, there you go, podlinkuję wam. No i tu też można powiedzieć ups, I forgotten, no bo teraz właśnie będę je pokazywał. Czy też na przykład, to wam też pokażę, jak native speaker tej, użył tej formy, jest moment na podziękowania. Dziękuję tej osobie, tej osobie, wszystkim podziękowałem, ale zapomniałem o Johnie. I nagle mówię, ups, I forgot to thank John. My apologies, przepraszam cię, że zapomniałem o tobie, tak? Czyli teraz właśnie miałem dziękować wszystkim, między innymi Johnowi, no ale zapomniał. Co prawda już sobie właśnie przypomniał, tak? Dlatego jest też możliwy simple past, czyli I forgot. Ale z uwagi na to, że to się teraz wszystko ma dziać, teraz mam dziękować, no to jest też możliwe I've forgotten. No to czas na przykłady od native speakerów. Najpierw sytuacja z portfelem. Zapomniał portfela, ale używamy simple past. Podchodzi na ulicy i prosi, żeby mu pożyczyć kilka dolarów, no bo właśnie zapomniał portfela.
Hey, bro, it's kind of embarrassing. I forgot my wallet. Do
No i mówi, it's kind of embarrassing. No, trochę wstydliwa sprawa, trochę głupia sprawa. I forgot my wallet. No bo podchodzi do zupełnie obcej osoby na ulicy. No i mamy I forgot. W domu, jak byłem, to zapomniałem.
you mind spotting me a few bucks to get a...
Do you mind spotting me a few bucks to get a drink? Żebym sobie kupił coś do picia. Spot to język bardzo codzienny, amerykański. Pożyczyć. Jeszcze raz całość.
Hey, bro, it's kind of embarrassing. I forgot my wallet. Do you mind spotting me a few bucks to get a drink?
I kolejny przykład, tym razem mamy wersję brytyjską właśnie o tej herbatce. Ktoś pyta, what is this, co to jest? No ona mówi, powie, że herbatka.
Alice, what's this?
It's a cup of tea, Neil. Would you like some?
It's a cup of tea to filiżanka herbaty. Would you like some? Chcesz trochę?
Oh, I can't drink that. You didn't let the tea brew for long enough.
Oh.
And you forgot to add sugar.
No i on mówi, I can't drink that, nie mogę tego wypić. You didn't let the tea brew for long enough, tak? Czyli nie parzyłaś jej zbyt wystarczająco długo. Wtedy jak robiła, widzicie, tu też jest simple past. And you forgot to add sugar. I zapomniałaś dodać cukru, czyli posłodzić, wtedy jak robiłaś. I jeszcze raz.
Alice, what's this?
It's a cup of tea, Neil. Would you like some?
Oh, I can't drink that. You didn't let the tea brew for long enough.
Oh.
And you forgot to add sugar.
Well,
I kolejny przykład, znowu będziemy mieć simple past w zdaniu I forgot to tell you. Zapomniałem ci powiedzieć, czyli planowałem w przeszłości, ale zapomniałem. No ale właśnie minęło zapomnienie i ci o tym mówię. Tutaj mamy jakiegoś aktora, który występował we filmie, po czym ogląda ten film i patrzy, że, je, że jego rola została obcięta. No i ktoś tam do niego dzwoni i go przeprasza, sorry, ale twoja rola została lekko obcięta, posłuchajmy.
Like, Chad, what happened? I was just watching Frozen and my line does not appear to be in it.
No i zadzwonił do kogoś tam. I was just watching Frozen and my line does not appear to be in it, tak? Czyli właśnie oglądałem Frozen i moja kwestia wydaje się, że nie występuje.
He was like, ah, kid, I'm so sorry. I forgot to tell you.
No i ta druga osoba mówi:
He was like, ah, kid, I'm so sorry. I
Ah, kid, I'm so sorry, I forgot to tell you. Przykro mi, zapomniałem ci powiedzieć.
forgot to tell you. Disney called, and unfortunately, your part in the
Disney call, tak? Czyli ktoś zadzwonił z Disneya and unfortunately your part in the movie, niestety twoja część we filmie
movie has been reduced to a non-speaking role.
has been reduced to a non-speaking role, tak? Czyli twoja rola została zredukowana do jakiej roli? Non-speaking, czyli bez mówienia. Czyli nie było jego kwestii, jego dialogu we filmie. Jeszcze raz całość.
He was like, ah, kid, I'm so sorry. I forgot to tell you. Disney called, and unfortunately, your part in the movie has been reduced to a non-speaking role.
Ok, i kolejny przykład, tym razem present perfect i musi być present perfect. Pani omawia jakiś komiks, kto jest autorem komiksu i kto jest autorem ilustracji, które nazywa art, czyli sztuką. I mówi with art by, tak, czyli sztuka wykonana przez, no i zapomniała przez kogo i mówi: o, oh, I've forgotten this person's name. Posłuchajmy.
And then the last one I have is Heavy Vinyl Volume one by Carly Usdin with art by, I've forgotten this person's name every single time, Nina Vakueva.
No i przypomniała sobie imię, to znaczy sprawdziła Nina Vakueva. I kolejny bardzo fajny przykład, znowu present perfect musi być. Pan tu odpowiada na jakieś pytania. No i niestety zapomniał, jakie było ostatnie pytanie. Czyli najpierw chwila konsternacji, próbuje sobie przypomnieć, ale niestety nie pamięta i dlatego present perfect. Zapomnienie wciąż trwa. Zobaczcie.
Um,
I think, shit, I've forgotten the question. So was it, what was it, what did you say again?
Tak, so was it, czy to było? No i zadaje, prosi o powtórzenie. What did you say again? Co ty mówiłaś, o co pytałaś przed momentem, czyli tu już jest simple past. Jeszcze raz.
I think, shit, I've forgotten the question. So was it, what was it, what did you say again?
No i kolejny przykład. Pan znowu zapomniał, co chciał powiedzieć. No i nie pamięta, nie jest w stanie sobie przypomnieć i mówi sorry, I've forgotten.
Sorry, I've forgotten. <laughs> Anyway, let's, uh, let's leave it at that.
Anyway, let's leave that. A, tak czy, najmy, tak czy inaczej zostawmy to, czyli nie wracajmy już do tego, no bo zapomniał. Jeszcze raz.
Sorry, I've forgotten. <laughs> Anyway, let's, uh, let's leave it at that.
No dobrze, moi drodzy, i ostatnie dwa przykłady, gdzie pasują właśnie dwa czasy. W tym przypadku akurat pan wybrał present perfect. On prowadzi jakąś, jakiś tam wykład, podziękowania dla wszystkich, które, którzy się przyczynili do jakiegoś tam projektu. No i w pewnym momencie mówi: If I've forgotten to thank anybody, thank you. Thank you, tak? Gdybym czasem zapomniał kom, komuś podziękować, no to właśnie dziękuję, gdyby czasem o kimś zapomniał. I tu mógł też użyć simple past if I forgot.
For helping us to get where we are today. If I've forgotten to thank anybody, thank you. Thank you.
No i ostatni przykład na dziś właśnie z wykresem. Pani mówi, ale zapomniała pokazać yy, tego wykresu i mówi: I realize as we are talking that I've forgotten to show everyone, żeby wszystkim pokazać, czyli widzą właśnie ten wykres. No i zapomniała, zapomnienia już nie ma, no bo właśnie sobie przypomniała, więc pasuje też simple past, czyli I forgot. Ale z uwagi na to, że omawianie tego wykresu miało być jej zadaniem na obecną chwilę, pasuje też present perfect.
I realised as we're talking that I've forgotten to show everyone at home our, our lovely uh, diagram that we're actually talking through.
I jeszcze raz.
Yeah, I realised as we're talking that I've forgotten to show everyone at home our, our lovely uh, diagram that we're actually talking.
Tak, czyli zapomniała pokazać wszystkim w domu, tym widzom, co siedzą w domu, our lovely diagram that we are actually talking through, tak? Który właśnie omawiamy, talking through. Dzięki, trzymajcie się.